Doniesienia o Wojciechowskiej rzucają nowe światło. Oficjalnie się przyznała. Dziś w sieci pojawiły się zdjęcia Martyny Wojciechowskiej, które zostały zrobione przez paparazzich. Słynnej podróżniczce nie spodobał się artykuł, na który ostro zareagowała, dzieląc się informacjami, które dotychczas zachowywała tylko dla siebie. Oficjalnie przyznała, co się wtedy z nią działo. Zdjęcia Martyny Wojciechowskiej w sieci wywołały falę plotek. Martyna Wojciechowska nie należy do osób, które dzielą się w internecie każdym szczegółem ze swojego życia. Słynna dziennikarka T V N i podróżniczka sama decyduje o tym, co czym chce się podzielić ze swoimi fanami. W myśl tej zasady Martyna sama opublikowała swego czasu post, że rozwodzi się po trzy miesiącach małżeństwa z Przemysławem Kossakowskim, aby uniknąć zbędnych plotek w mediach. Dlatego teraz, kiedy w jednym z portali plotkarskich pojawiły się zdjęcia Wojciechowskiej w niezbyt sprzyjających okolicznościach, postanowiła zareagować. Nie ukrywała swojego zdenerwowania. Martyna Wojciechowska się wściekła. Tak zareagowała na swoje zdjęcia w sieci. Na owym portalu możemy przeczytać, że Martyna Wojciechowska na zdjęciach jest między innymi spuchnięta. Gwiazda postanowiła pokazać, jak wygląda w rzeczywistości, wskazując, że zarówno niepomalowana i pomalowana jest wciąż tą samą, wartościową osobą. Tak, to ja. Na drugim zdjęciu też. Dzieli je jeden dzień. Dzieli je też dobre światło i makijaż. No i życzliwość paparazzi i portalu, który opublikował moje fotografie. Jest ich kilkanaście, szukałam wśród nich chociaż jednego, na którym wyszłam choć trochę korzystnie. Nie znalazłam. Ale brzydka, stara, ale zrobiona, ale zaniedbana. Kto by ją chciał? Nic dziwnego, że samotna. Serio? Naprawdę wciąż będziemy to robić? Kropka oceniać i wciąż komentować? Napisała wyraźnie zdenerwowana na Instagramie. Dodała również, że przez całe życie stara się być postrzegana poprzez swoje zachowanie, a nie wygląd, ale najwyraźniej ludziom łatwiej jest ocenić figurę, niż jej dobre uczynki. A mimo wszystko i tak mój wygląd jest komentowany w artykułach tworzonych przez dziennikarzy i w komentarzach pod moimi postami, dodała. Doniesienia o Wojciechowskiej rzucają nowe światło. Oficjalnie się przyznała.
Martyna Wojciechowska dodała również, że w momencie, kiedy to przechodziła przez możliwie najgorszy okres swojego życia, wszyscy wychwalali to, jak świetnie wygląda. Nikt nie pomyślał wówczas, że za fasadą idealnego wyglądu kryje się bardzo przykra historia. Waga? Nie tak dawno temu osiemdziesiąt cztery kilogramy, teraz ponad piętnaście kilogramów mniej. Najwięcej komplementów w życiu dostawałam w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy ważyłam niewiele ponad sześćdziesiąt kilogramów przy wzroście prawie sto osiemdziesiąt centymetrów. Słyszałam, że świetnie wyglądam, a ja wtedy byłam przerażona, bo walczyłam z ciężką chorobą i przechodziłam żałobę po śmierci Marysi taty. Nie wiedziałam, jak przeżyć, ale byłam szczupła. A kiedy faktycznie byłam najszczęśliwsza w moim życiu, to słyszałam, że się zapuściłam i że mam grubą D. Wyjawiła na Instagramie. Na koniec dziennikarka podsumowała, że nie życzy sobie komentowania jej wyglądu w mediach. Dość. Mam pięćdziesiąt lat, przeszłam długą drogę i nie ma mojej zgody na ocenianie mnie przez pryzmat wyglądu, podsumowała Martyna.